Siemaneczko mięsożercy, z tej strony Jaro. Witam Was wszystkich serdecznie dwudziestego drugiego sierpnia. Jest po trzynastej, wstałem przed chwilą, po tym jak się wyspałem po nocce w pracy. No i lecę sobie tradycyjnie na siłownię, zrobić podsumowanie minikata, którego zakończyłem wczoraj. Trwał on trzy tygodnie, ale nie o tym będzie dzisiaj mowa w dzisiejszym wideoblogu. W każdym bądź razie zobaczycie podsumowanie tego minikata w vlogu wcześniejszym niż ten. Po prostu najpierw opublikuję to podsumowanie, a potem tego, który teraz nagrywam. No, lecę sobie na siłownię zrobić górę ciała. Powiem Wam tak, dzisiejszym tematem będzie to, co udało się ustalić dzięki przebadaniu pewnej grupy sportowców. Dlaczego udało się dzięki temu udowodnić, że sport to nie wszystko, że najważniejsza jest dieta karniwora, prawidłowe odżywianie, że sport po prostu nie uratuje fatalnego odżywiania. Także póki co ja idę pakować, a później powiem Wam co i jak z tymi sportowcami, jaką grupę sportowców przebadano i co ona jadła i dlaczego okazało się to, a nie coś innego. Ja już po treningu. <laughs> Bailando piękne. Uwielbiam to robić, kurczę, ale przerobiłem fajnie całą górę. Jedno ćwiczonko widzieliście, ale przejdźmy do dzisiejszego tematu. Odnośnie tych sportowców i diety. Poddano szczegółowym badaniom profesjonalnych, zawodowych japońskich rugbystów, żeby sprawdzić, jak z ich zdrowiem. No i słuchajcie, okazało się, że dziewiętnaście procent z nich miało otłuszczoną wątrobę i podwyższony poziom trójglicerydów. A jak dobrze wiecie, trening takich ludzi jest naprawdę na wysokim poziomie. Oni mocno, naprawdę mocno zawodowo, profesjonalnie trenują po dwa razy dziennie. I słuchajcie, to nie wystarczyło do tego, żeby parametry krwi mieć na wysokim, dobrym poziomie.
Co piąty miał otłuszczoną wątrobę i podwyższone trójglicerydy. Także jak widzicie, sport niczego nam nie gwarantuje. Najważniejsza jest dieta. Dieta karniwora. To nie dlatego ludzie są chorzy, że nie ćwiczą, tylko dlatego, że jedzą naprawdę źle. Dieta pewnie była tam ukierunkowana jako dieta sportowa. No i zobaczcie, jak prowadzi tradycyjna dieta sportowa, do jakich wyników, do jakich markerów. Także słuchajcie, jedyne co gwarantuje nam dobre zdrowie, to odwołanie się do natury i do tego, na czym rozwinęliśmy się kiedyś. Na czym żyliśmy po sto dwadzieścia lat. Średnią wzrostu mieliśmy po sto osiemdziesiąt osiem centymetrów i umieraliśmy ze starości, a nie na choroby. Także bierzcie to pod uwagę. Zapraszam Was na koniec do podsumowania mojego minikata trzytygodniowego. Cofnijcie się o jeden odcinek wstecz, tam zobaczycie wszystko. Ja Wam życzę miłego dnia, do zobaczenia.